Pokój i dobro, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Mam nadzieję, że mnie słychać. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Modlimy się w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza o radość nieba dla niego, za wszystkich. Bardzo się serdecznie dziękujemy za pozdrowienia z Chicago. Modlimy się o nowe powołania, o wytrwanie dla powołanych. Za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się o świętość dla osób konsekrowanych. Módlmy się za wszystkich, którzy odeszli od Kościoła, od wspólnoty Kościoła. Módlmy się za zmarłych, za nieprzyjaciół, za nasze rodziny. Módlmy się po prostu za siebie nawzajem. Zachęcam Was do udostępnienia naszej modlitwy, do wpisania skąd jesteście poprzez hashtag. Módlmy się też w intencji tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za tych, którzy zostali skrzywdzeni, zranieni przez Kościół. Módlmy się w intencji matek oczekujących potomstwa. Módlmy się za tych, którzy dokonali kiedykolwiek w swoim życiu aborcji, czy to za lekarzy, czy to kobiety, czy to mężczyzn, którzy są mimo wszystko ojcami, bo przecież ojcem się nie przestaje w momencie, kiedy się dokona aborcji. Za panią Ewę, pana Darka z Chicago, która dzisiaj obchodzi swoje 25. urodziny. Zawsze tak mówię 25 i niech tak pozostanie. Ale oczywiście no 2 i 5, 2 do piątki i później piątka. Także niech tak pozostanie. Proszę Was, kciuk do góry, pamiętajcie, czyli lubię to, żebyśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości osób. No i moi drodzy, ruszamy powoli z naszą koronką do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. W naszych intencjach, w Waszych intencjach modlimy się głównie za księdza Piotra Pawlukiewicza o pokój na świecie, pokój na Ukrainie i w Waszych intencjach za nasze parafie, za nasze rodziny, za każdego z nas, kto tej modlitwy potrzebuje.
Godzina 20, moi drodzy, za 12 sekund, więc rozpoczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Módlmy się także w intencji naszej pielgrzymki do Meksyku, która zbliża się wielkimi krokami. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W czwartej dziesiątce módlmy się za mojego ojczyma Władka, który dzisiaj obchodzi urodziny, o łaskę wiary dla niego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia piąta dziesiątka w naszych intencjach, w intencji naszej wspólnoty modlących się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Pomódlmy się jeszcze w intencji naszej Ojczyzny Polski. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich, którzy są w jakikolwiek sposób owładnięci, zawładnięci przez ducha nieczystego, za tych, którzy sprzedali się duchowi nieczystemu, Prośmy o łaskę egzorcyzmów dla nich, a dla nas samych prośmy o uwolnienie z czegokolwiek, co sprawia, że stajemy w kontrze do Jezusa. Oczywiście podstawą jest spowiedź święta, ale pomódlmy się modlitwą do świętego Michała Archanioła przez wstawiennictwo świętego Michała. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Może ktoś ma jeszcze teraz jakieś pytania, to chwilę czasu możemy poświęcić na pytania. Dzisiaj 15 po godzinie 20 będzie film krótki, około 2 minut, 3, ze słowem także odniesienia do księdza Piotra Pawlukiewicza. Serdecznie Was zapraszam. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do odwiedzenia naszego kościoła w Koszarawie Bystrej, który jest kościołem jubileuszowym z racji 800-lecia stygmatów świętego Franciszka z Asyżu. Trzymajcie się Jezusa, z Bogiem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pa.